Niektórzy chcą być tacy mądrzy i trochę się spinają, inni są głupi jak chuj, nic na to nie poradzą. Jestem gdzieś pomiędzy, jestem głupio mądry, głupio mądry, głupio, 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 głupio mądry. Zapytałem Boga, czy szuka proroka. Średnica twego oka wzrasta, pieprzona manga. Nie wiem, gdzie parkuje się anioła, pokaż hangar, mów mi augiasz, syfu po sufit, bok to moja stajnia. Peras, pera, ad astra, aport łajka, w której klasie jesteś polskiego rapu, ty masz do lajka. W tej pieprzonej grze ma się jaja albo jajka, koliberka z tiktakami, zechce tylko psychopunka. Bisz, strój, ja się boję, nie omiń mnie. Chwilo, ten czas jest mój, wbijam łeb w klepsydrę. Będę zapierdalał, póki cię nie wydrę z łap sezonowych łajs, o prawdziwość z nimi wciąż te psydrę. Po sukcesie nie jeden tylko utył i zmarniał. Zajawka na rap stała się zbytnio utylitarna. Nie chcę się z nimi bratać, to oni ubili abla, orły z gołem biały, od kiedy ciepłe uwiły gniazda. Jestem burnejką w opcji ćwiczenia umysłów. Oduczę tutaj wszystkie świnie kwiczenia truizmów. Złotą polską młodzież traktują jak chlebodawcę. Rap, że trzeba serca i rozumu, bisz, chyba macie dawcę. Jestem głupio mądry, głup, głup, głupio mądry. Mówię jak jest, niech się uh, uh, wczują mordy. Jestem głupio mądry, niech się mordy głowią. Bisz to najgorszy raper z Polski, oksymoron. Jestem głupio mądry, głup, głup, głupio mądry. Mówię jak jest, niech się plują mordy. Jestem głupio mądry, lecz nie chujo głowy. Po środku jest harmonia, autobus dwuczłonowy. Cokolwiek o mnie myślisz, to jedynie mnie ma, nie? Wszędzie, gdzie coś oczywistego jest, tam nie ma mnie.